Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywam z Simonem One Blocka.
Aksolot, możesz rozbudować?
Czekaj. No już odbudowuję. Ale nie...
Ja też chcę bloki dostać, no.
Ale nie zapomnij...
No na crafting! Mordo na crafting!
No już. Masz ten crafting.
No i teraz trzeba na wszelkie kilofy zrobić.
Widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji.
Ej!
Żaba?
Żaba! Żaby nie potrzebujemy. Ale kury.
<laughs> O. Level pierwszy.
No.
Zara noc. Dynia. Dynia? Kiedy dynia tu jest?
Nie wiem.
O, że się rozwala.
O kurczak mi się na drodze postawił.
Dobra, ja kopię dalej.
No.
Ej.
O, głupia żaba.
Ale to jest sniper. O. Pa. Pa, snifciu. Ja tam nadal tą kurę widzę. O, już spadła. No, kolejny sniper.
No. Owce zostaw. Rozbuduj tutaj.
Dobra, czekaj. Dobrze, że mam dwanaście bloków. Dobra, ja tu robię platformę już dla tej owcy. Ej, tu kurczak też się zrespił.
No żaba też.
Gdzie żaba?
To już nie ma. W sumie nie ma żaby, bo zeskoczyła.
Nie zeskoczyła.
Jest!
Pa, żabciu!
Czekaj, trzeba zagrodę zrobić, no.
Hm. A co ja niby próbuję zrobić?
Oj. Napiszcie w komentarzach na zdrowie, to przypnę wam serduszko.
Axolot za dużo zwierząt. Nie!
Ale żeś spadnie. Ja chciałem skrzynię otworzyć.
Ty mnie, ty mnie uderzyłeś!
Ale spokojnie, ja ci oddam wszystko. Mam dla ciebie drewno. I co było w skrzyni?
Tylko kwiatki.
No to słabe.
I daj mi tę moją siekierę i kilo znowu.
Czekaj! Jak rozbuduję wyspę. Dobra, czekaj. Ej. Masz i nie rycz. Masz kilof? Siekierkę.
Dzięki, no.
I mi nie płacz.
No kilo w końcu. Można używać, no. O, skrzynia.
Z jaki...
Ej, dobra.
Co tam jest?
Ten drzewa, czyli te, ten, dwa sadzonki drzew. No.
Złoto! Ale nie mamy tego. Dobra. Jak my mamy złoto wykopać? Dobra. Jeszcze to owca jest, czekaj. Ja już myślałem, że mnie byś zepchnął. Czekaj, ja to odłożę najlepszej temki, jakie mamy do tej pory.
Patrz, takiej temki.
Ja wiem,
I czekaj jeszcze wełnę.
ja wiem jak złoto wykupiemy. W sumie nie da się, ale kamienny kilof coś poradzi, ale...
A ty masz w ogóle kamień?
Tak, mam dużo. Ej, to było coś od Wardena przed chwilą. Znowu.
Wiem, widzę. O, widzę. Widzę.
Ej! No co jest?
Ja wodę mam. Ja wodę zabrałem.
No ale czemu tylko tutaj woda była? Bo jeszcze tu był lód, a lawa gdzie?
Zniknęło. Powiedziała, idę na wakacje.
Aha.
Czekaj, sikierka. X D. Dobra, teraz razem kupiemy. Będzie szybciej. Szkielet! Zabij szkieleta, bo ja już mam... O, ale jak uratowałeś nas, nie? No. Dobra, to odłożę cały... Cały ludzik, jakie stąd mieliśmy.
No co?
O, pasnifer. Pa, żabciu. No.
Aksolot, nie kop. Trzeba tutaj zrobić żeby ten, żeby na przykład jak się moby zrespiły.
No.
Ja wiem, co możemy zrobić.
Ej, pamiętasz, jak graliśmy...
A masz drewno? Ja potrzebuję dużo drewna.
Ej, pamiętasz, jak graliśmy na jednym takim serwerze i tam był one block?
No, pamiętam, pamiętam.
I pamiętasz, jaki fan, jaką prawie mini wioskę zbudowałem?
No.
Z zamkiem.
No, to pamiętam.
Mam też to, mam tutaj też to spróbować zrobić?
No to sobie próbuj.
No, no. Mogę kopać już kamień?
Czekaj, nie. Nie kop.
A teraz? Dobra, ja mam crafting.
Musimy stąd rzeczy wziąć. Tam dajmy rzeczy wszystkie.
Dobra, ja tutaj mam resztę.
Dobra, daj wszystkie rzeczy tam. Twoje niepotrzebne.
Oprócz ma... Ej, dobra, crafting też niechcący tam się włożył.
I patrz.
I, I zrób tutaj zagrodę, że jakby ktoś nas bił, nie?
Typek, o, jak spawnują.
Jakiś mobek, to żebyśmy nie spadli.
Patrz, nie, patrz, bo ja tu robię zagrodę, żeby jakby się moby zespawniły, to wtedy te...
To, to żebyśmy nie spadli na dół.
Nie, patrz. Ta, jeden tam kopie, a drugi będzie tutaj na straży.
Dobra.
A dasz crafting?
Ej, pająk. Bijemy pająka?
Zabiłem.
Czekaj, jeszcze krówkę.
A dasz crafting?
Ale w skrzyni jest.
A.
Eee, no, eee.
Bo ja sobie chciałem um, sikierkę um, tutaj zrobić.
No, dobra, trzeba zabić ich. Dobra. Ej, stać nas już na jedno łóżko. Czek, czekaj, idź tam, bo ja się boję, że ciebie zepchnę.
No, dobrze.
No.
Ja, ja, ja mogę stąd kopać.
Super. Złota, ej. Nie tym razem. Żabka, żabka. No i widzowie, chcę... To będzie chyba... Ile trwało to będzie film?
Nie wiem, jedna i pół godziny może?
No. Ale prosimy was, żebyście zostawili łapki w górę i subskrypcję, bo widzimy, że wcale nie dajecie. No ile tego złota w ogóle tego żelaza nie ma.
No, żelaza nie ma, złota jest tu pełno.
Jak my byśmy już chyba mieli pół staka.
No. Ej, baby krówkę zostawmy, ale kurczaka trzeba zabić.
Baby krówka. Jakby był baby kurczak, to byśmy też zrobili baby kurczaka?
Nie, nie zabiliśmy.
Dobra. Oj, przepraszam.
Ej, ile masz wełny?
Ja wełny mam... Trzy. Nie, tak, trzy tutaj.
A ja dwie.
Co za łóżko możemy sobie zrobić? Ej, wyobraź sobie, że nam tu się nagle Warden respi.
Warden.
No. To my zgłaszamy reklamację. O. Wiesz co, znalazłem w tym super chest?
Patrz, patrz. To.
Znalazłem jeden diament i złoty ten.
Oko. Dwa.
Fajne te super chesty są. E. Czemu tu nic? O. Wardena.
Jest, wystarczy nam na dwa łóżka.
Jest.
Daj oddaj, no.
Ja tutaj cały czas kopię. Ale w ogóle już drewno nie wypada.
Wiem.
To może...
Dlatego mówiłem, żeby crafting zrobić, no. To mamy, mamy w ogóle drewno jeszcze?
Żelazo!
O, Aksolot, ja ci na chwilę coś napiszę, dobra?
Co tu chcesz napisać mi? Ale gdzie? Na, na WhatsAppie? Czy gdzie?
No, na WhatsAppie.
Dobra. Creeper!
Nie, no.
Wie... O, na szczęście większość rzeczy się zachowała.
No. Najważniejsze.
Ej, ale my już drewna nie mamy. I skąd my mamy zrobić te rzeczy?
No. Czekaj, napisałem ci coś na WhatsAppie, zobacz.
Dobra, patrzę.
Dobra, nagry- robimy już. Um, patrzymy, patrzymy, czy coś jest ciekawego. Nie ma nic ciekawego. Ale możemy zrobić...
Aksolot, patrz!
Co?
Aksolot, patrz, skrzynka!
Ty... Dobra, czekaj. Budujemy się drewnem? Czy kamieniem?
Nie, ja mam kobel, stak kobla mam. A ty, a ty weź kilof i siekierkę drewnianą, bo ja nie mam. Poczekaj, ja sobie szybko zrobię.
Dobra, to se rób. Ja sobie zrobię kilo, bo zginęliśmy od creepera, pamiętasz?
No.
A to niefajne było, to było niefajne. Slime. Super chest? Nie ma super chesta. Nie! Spadłem! Nie.
Nie, no.
Przez głupiego. Nie no.
Ej, to chyba się.
Nie.
Dobra, tylko te drewno.
Nie.
Ej, Aksolot!
Co?
Żelazo.
Straciliśmy, wiesz co?
Czekaj.
Straciliśmy najważniejsze rzeczy.
Ej, tutaj było pięć żelaza.
Mhm. A my straciliśmy najważniejsze rzeczy.
A jakie?
Na przykład, na przykład kobel.
Aha.
Nie, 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 no!
Chodź.
No odwal się, zombiak już.
Ej, czekaj. Aksolot, ja muszę kończyć, bo się umówiłem z kolegą.
Dobra. Dobra, widzowie, my już kończymy na dziś. Bardzo bym chciał dłużej, ale... Ale się przywitałem i wszystko. Dobra, widzowie, ja już kończę odcinek. Pa.